No to co, cześć, witam was w odcinku dzisiaj, jak mówiłem, no... Znaczy no wczoraj w sumie, jak mówiłem, będę miał okazję coś nagrać, to wam nagram. No i mam okazję taką, żeby nagrać, dlatego witam was w odcinku z Castle Tycoon, bodajże, Castle Tycoon, tak? Coś koło tego. No. Dzisiaj otworzymy sobie na pewno skrzynkę, w sensie no takie, o, tutaj mamy skrzynki, mamy eventowe rzeczy. Akurat udało mi się ostatnio otworzyć tego Forest Xa, dlatego uważam, że jak będę miał pięćdziesiąt kryształów, mogę próbować coś jeszcze lepszego. A jak będę to robił na odcinku, no to na pewno będzie coś do dobrego, co nie? Czy nie? Raczej tak. Dobra. Ulepszymy sobie nasze rzeczy, no bo się popsuły lekko. W ogóle ja mam szczęście, zaraz wam pokażę. Nie wiem kiedy... O, akurat boss jest, na niego pójdziemy. Nie wiem kiedy, ale kiedyś otworzyłem pierwszą skrzynkę, chyba to była ta. No. No i wypadło mi coś takiego. Ogólnie z skrzynek były kiedyś takie skrzynki w winter, w sensie zimowe, nie? No to próbowałem sobie wyrobić coś, taką fajną zbroję, ale no niestety nie udało mi się. Okej, mamy jedenaście kryształów, no to chyba zbieramy się do naszej bazy, zjem sobie coś jeszcze. No i możemy biec. I zaczniemy chyba kupować coś. Myślę, że zaczniemy od ulepszenia zamku. Bo nie będę oszukiwał, grałem już tu trochę, tak no. Trochę. I nie mam już co robić, nie? Ale no, został mi tylko ten zamek. Weźmiemy sobie pieniądze, weźmiemy sobie drewno i kamień. No to idziemy do zamku. Ewentualnie mogę w sumie jeszcze, ale dobra, najpierw zamek. Będzie lepiej. No tu ogólnie mogę zbroję kupić, ale nie będę oszukiwał, jest droga, a nie chcę wydać całej kwoty na to. Dlatego też... O, co to jest? Frost Enchant. O kurczę, jest, jest jeszcze droższe niż myślałem. Castle. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co będzie. Castle Floor. Uuu. Czekaj, co? A, bo to jest Throne Room? Czy co? O, a tu jest Throne Room, tak? Okej. A nie, to jest Weapon Stand. Kij wie co taki. Okej, kupimy sobie to, na to mnie nie stać. Na to też mnie nie stać, no cóż, bywa i tak.
Zobaczymy. Może uda się coś wyciągnąć fajnego z tego openingu. W ogóle typ tam miał szczęście, miał ten dwa miecze, nie? Też bym chciał tak, chociaż z tego nie ma zbyt dużo. Co najwyżej zbroję mógłbym poprosić. Emerald Sword. On jest słaby akurat, no. Nawet mi nie zależy mocno na tym. Duplikat item, na ten najgorszy, nie? O, Woodland Face, w sumie fajnie, chociaż ja lubię to, ten face, w sensie on jest zimowy, taki fajny. Lubię zimowe rzeczy, przedmioty ogólnie. No ale zobaczymy, może zmienię jeszcze, nie? No jak wydropię zbroję, to na pewno. O kurde, znowu ten duplikat. Kolejny duplikat to jest z tego gówna, no nie wierzę. Może jeszcze jeden duplikat poproszę, no. No i sobie otworzymy jeszcze jedną skrzynkę. Flower Stack, ok. I mamy już chyba, no wszystko takiego gównianego. No zobaczmy, może uda mi się jakiś awatar poprawić, tak żeby był ładny. No, na przykład na to. Nie, nie podoba mi się, wezmę chyba z powrotem moje zimowe oczy. No fajnie wygląda. Dobra, mało tego zostało tutaj. Przydałoby mi się tak z więcej, tak nie wiem, z pół tysiąca. Może. No idziemy po kamień chyba. Jeszcze sobie może ulepszę, znaczy naprawię siekierę swoją, siekierę, motykę i wie co. Ale drogo. Idziemy do kopalni, weźmiemy swoje te. A, i jeszcze poza tym jeszcze udało mi się wydobyć takie coś. Fajne całkiem, to jest też z tego zimowego eventu. Podoba mi się ten enchant podpalający, on po prostu pali i tyle. I już nie masz nic do gadania w sumie. Jak już podpali. Dobra, idziemy tutaj. Mało tego kamienia, no ale niestety tak jest. A może wypadnie jeszcze jakiś gemstone? Musimy chyba tego zabić, bo inaczej za wcześnie. Dobra. Chyba mu główkę przeciąłem niechcący. Ale mało H P miał chyba, bo na hita zginął. Tu są te dziwaki z mieczami. O, fajnie. Emerald. Fajnie, fajnie. No będę musiał ich zabić, no bo się na mnie sfokusują za chwilę, nie? No. Dobra. No nie. Dobra.
No. Czy mi właśnie zniknął item? Tak. Dzięki. A z niego gem chyba wypadł tak w ogóle, nie? Więc to już w ogóle jest chamstwo. Ostatnio w zasadzie miałem, także został mi ostatni gem do podniesienia i w tym samym momencie, co go podnosiłem, on zniknął, nie? To już w ogóle było chamstwo, nie? Czy nie? No tak, lekko. Nie bij mnie, daj mi spokój. Masz tu. O, pal się. No. Wejdę sobie w tą trójkę tutaj, hop. Sfokusuj się na mnie wszyscy. I zakręcę śmigło. O, i fajnie. Zakręcę śmigło, jak to ładnie brzmi. No dajcie mi spokój, ale się wyzwą. No daj mi uderzyć się, nie? Czy nie dasz mi? Wszystko blokuje, co za... Czy znowu mi zniknął gem? Nie, tym razem nie, mają szczęście. W sumie przydałoby mi się shift lock. O. Jest tutaj coś? Nie, tutaj nic nie ma. Biegniemy tam. Typ ma jeszcze ten początkujący miecz. W ogóle czy to jest mój dom? Tak, to jest mój dom, na szczęście. Ogólnie polecam wam kupować dynie, one są fajne, dają pół jedzenia od razu i dalej można mieć wywalone w to. Dalej.
Summer in the hills,
Szybko mi to jedzenie schodzi, nie wiem, o co chodzi w ogóle. O, co to?
do remember
Castle dekoracją. W sumie czemu nie? Tylko gdzie te dekoracje castle?
the whole world feet, watching seasons change.
Chyba nie ma. Fajnie. A może tu będzie? A, to jest to coś. Ok.
With adventure
Z tym, że nie mam już nic, żeby to kupić dalej, dobra. Okej, okej, no to...
from the sea,
Wydaje mi się, że idziemy na bossa najpierw.
arms. This is home,
Dajcie mi moją potkę i biegniemy.
ever strong in the world we made.
Chodź tutaj, bossie. Ja ogólnie bossa mam na kilka hitów, więc to jest akurat fajne, spoko, całkiem.
Your shadows in the trees, holding on memories never change.
Przydałoby mi się odejść teraz kawałeczek, no. Ogólnie mam fajną zbroję, bo ta zbroja daje mi regen instant, więc no ja lubię się regenerować, lubię rzeczy, które mi dają heala, więc No i mamy to. I jeszcze będzie nas stać na jedną skrzynkę. sześć dziewięć sześć dziewięć, fajnie, dzięki. Ale się tu bije, o Jezu. Ej, w ogóle tu jest ich dwóch, nieźle. A nie, jeden, a nie, dwóch, dobra. Pewnie koledzy sobie grają. Muszę kiedyś zorganizować sobie kogoś do gry. W sensie do nagrywania, bo tak ciekawie by było chyba, nie? Zobaczymy, może się uda ten jeden procent dzisiaj będę robić. Jak nie, to będę robił się kolejno. Tak, będziemy mieli okazję otworzyć dwie skrzynki, jeśli będzie duplikat za pierwszym. Oczywiście, czemu nie duplikat? I zobaczmy, oczywiście duplikat to najgorszy. No i brakło jednego, no cóż. Zdarza się. Mi akurat za często, ale no zdarza się. Te schody są większe teraz niż wcześniej chyba. Wcześniej to sobie szedłem tutaj i tu już było wyjście chyba. A teraz muszę iść tam na górę gdzieś. To jest droższe, nie? No. A co to było? A, Wizard of Decoration. Dobra, tak czy inaczej wydaje mi się, że możemy zakończyć ten odcinek. Nie, nie podoba mi się jakoś tu bardziej. O, coś takiego może? No, będzie git. Dobra, tak czy inaczej, dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia. Nie wiem kiedy. W sumie tym razem naprawdę nie wiem kiedy. Pewnie w przyszłym tygodniu może coś. Może w poniedziałek coś mi się uda załatwić. No, zobaczymy. Tak czy inaczej, do zobaczenia już tam w kolejnym odcinku, nie? Pa, pa.